Feast your eyes on this, Lara.
Hatching commences in 15 seconds. 5, 4, 3, 2, 1.
I cześć wszystkim, witajcie, tutaj Frodo, a wy oglądacie kolejny odcinek serii Zagrajmy w Tomb Raider. Jedyneczkę. Kontynuujemy przygodę w Grecji. Jest to nasz drugi etap. I już wam mówię, jaka nazwa: Koloseum. Tutaj chyba coś będzie pływać, co? Z tego co pamiętam, czy nie? Oczywiście, że tak. Okej. W wodzie nic nie było. Do Koloseum jeszcze musimy dojść. Dobra, tutaj też nas atakują lwy. Kolejny, który przenika przez filary, ale to nie szkodzi nic. I tutaj też oczywiście będzie Pierre, dokuczał nam chyba nawet nie raz. Czekajcie, tutaj coś jest. Tutaj są przejścia, ale tak, to przejście chyba jest zamknięte. Właśnie jest główne przejście do Koloseum. Zawalone, znaczy się, a to jest chyba... Jezu, a się wystraszyłem. Słuchajcie, zapomniałem o tym. Serio, zapomniałem o nim. Tak, tam musimy się dostać. Tam, gdzie jest ta wajcha. Niestety tędy nie przejdziemy. Musimy poszukać zupełnie innego przejścia w tym celu. Idziemy sobie tutaj. Do góry. Dobra. Zanim wejdziemy jeszcze wyżej, to przejdę sobie tędy, żeby zabrać sobie apteczkę. O, dokładnie tu. Duża. Także warto. I teraz wracamy się i możemy tam wejść jeszcze wyżej.
Okej. Tutaj coś było? Nie. Aha, tutaj chyba będzie pierwszy sekret. Już bliziutko. On jest dosłownie tam, na wprost. Wow. Dobra, zapiszmy sobie. Koloseum. Czy ja mogę tu zjechać? Przejdźmy sobie najpierw po sekret. Naboje do shotguna, ale to bardzo dobrze. Wracamy się. Mam nadzieję, że ja wszystko dobrze robię. Zapiszę sobie tutaj, bo mogę spaść, a nie chcę drugi raz tego samego przechodzić. Ok. Myślę, że dobrze. Tu na dole mamy krokodyle. Ja się ich pozbędę oczywiście. I zabiorę sobie od razu apteczkę. Okej. I przechodzimy na drugą stronę. Pamiętam z Anniversary, że Koloseum to było takie imponująca lokacja. Tutaj chyba mamy kolejny sekret. Wcale nie ukryty, ale jest. A tutaj chyba nic nie było, co? Się nie mylę. Nie. Nie ma w tej części flar, więc nie zobaczymy. Okej.
Oczywiście zapis. No i jesteśmy tutaj, dokładnie w tym miejscu, gdzie chcieliśmy, gdzie jest ta wajcha. Możemy sobie w sumie ją otworzyć, jakbyśmy chcieli się wrócić po sekret czy coś tam. Jest i Koloseum. Oczywiście Pierre już tam zapieprza. No to my za nim. Oczywiście go nie ma, bo po co? Dobra, został mi goryl. Tak, tutaj mamy salę. Z każdej strony jest jakaś sala. Ale to nam na razie chyba nic nie da, bo są pozamykane. Dobra, zejdźmy sobie na razie tutaj na dół. Chodź no tu. Okej, tutaj najpierw przejdę. A może, słuchajcie, wykorzystamy może sobie tutaj 21 naboi. A co mi tam? I tutaj mamy tak, mamy wajchę. Okej. I tutaj mamy jeszcze. Aha, jesteśmy piętro niżej.
Klatki mi spadają. Dobra. Przejdźmy jeszcze tu. 6 naboi. <laughs> Tak było fajnie. Dobra. I teraz tak. Tutaj. Tutaj będziemy... Aha, czasówka jest. Widzicie, nie pamiętam już. Kurde, tak dawno grałem. Dobra, otwierają się na jakiś czas tutaj drzwi. Lecimy tu. No, ale idźżeż. No już nie zdążę. Chociaż... No nie zdążę. No widzicie, no widzicie, no po prostu ręce opadają. Ale wiecie, o co chodzi. Dobra, mamy apteczkę. Próbujemy to jeszcze raz. Fu. I biegniemy. Przekręcamy wajchę. I biegniemy. Tara. Okej. Idziemy teraz tu. Nie wiem, czy mi tutaj coś wyskoczy, już nie pamiętam. Na wszelki wypadek. Tu nic. Dobra, nic. I jesteśmy z tej strony. To była jedyna droga, żeby się tu dostać. Musimy się tam właśnie na ten balkon teraz dostać, ale jeszcze tutaj chciałem zebrać sobie... Chyba naboje są. Do shotguna. Dobra. No ale Laro, nie w tą stronę, dziecko. Zaraz tu gdzieś zginę.
Dobra, tam nie ma nic. Idziemy sobie tutaj. Wow, jeden strzał. Tutaj potrzebujemy klucza. Także będziemy musieli znaleźć go. Dobra, najpierw to wysunę, bo tam chyba powinna być wajcha. O, i apteczka. Dobra, jeszcze tylko apteczkę sobie zabiorę. Czyli tutaj będziemy się jeszcze wracać, bo potrzebujemy właśnie tego klucza. Dobra, idziemy teraz najpierw tam. Nie pamiętam, które to przejście się otworzyło, w którym z tych wnęk. Czy to tutaj? Ale chyba nie. Ale sprawdzę. Nie, tutaj jest górne. Tu? Serio? Tutaj też nie. A, czyli tam na samym końcu. Mam nadzieję, że mi tu Pierre nie wyskoczy znowu. Okej. Jezu, nie pamiętam, słuchajcie, zaraz mi tutaj kula spadnie na łeb, coś czuję. O Boże. No nie. To tak miało być, tak? Fajnie, że ja to pamiętam. Ale to było emocje. Myślałem, że wpadnę na jakieś kolce.
Dobra, i to nam pewnie kolejną wajchę tutaj dało. No pewnie, że tak. Okej. Tu mi coś wyskoczy. No, Pierre. Wypuścił Kiciusia. Gdzie on polas? Już? Tylko tyle. Dobra, tu się otworzyło. W Anniversary nie było tak, że Pierre nam tak aż dokuczał. Praktycznie w ogóle z nim nie walczyliśmy. A, i tutaj, słuchajcie, będzie sekret, który jest taką czasówką. A, nie wiem, czy mi się uda, no ale zobaczymy. No nie otworzyło się, no chamsko. Nie wiem, jak mam to zrobić, żeby się otworzyło. Na górze powinno się otworzyć takie drzwi. O, już chyba źle zrobiłem. No nie zdążę. Ale wiecie, o co chodzi, więc trzeba to próbować. Czy zrobić szybkie skoki po prostu. O właśnie. To jest bardzo fajny sekret, dlatego że tutaj mamy broń, automaty, nareszcie. Więc warto sobie zabrać ten sekret. No i dobra, i mamy kolejną wajchę. Ostatnie drzwi. No i mi tu znowu pewnie Pierre wyskoczy. Bądźmy przygotowani. Dobra, o jest. Frajer.
Patrzcie, ile w niego wpakowujemy, a on nic. Skubaniec zwieje i nic mu nie jest. Dobra. Olać go. Przyjdzie na niego czas. Idziemy teraz tu. Dobra, mamy wajchę. Tak, ona nam otwiera te wejście. Tam jest jedna znajdźka. Chyba apteczka. To jest tam, gdzie klucz. Sobie też tam pójdziemy. Ale najpierw musimy iść po ten klucz. Jeszcze apteczka. Dobra. I tutaj musimy co? Wepchnąć tylko, tak? Tak. Nic innego nie pozostaje, tylko wepchnąć. Okej. Teraz tutaj. Drugą stronę. I mamy kluczyk. Pięknie. Super. Zrobimy sobie zapis i sprawdźmy w ogóle, co to jest. Rustiki. Rusty. Okej. Wracamy się. To nie wiem, czy znowu będzie Pierre? Ja się wcale nie zdziwił, ale nie widzę go. Nie. Strasznie klatki spadają mi. Klatkowanie. Znaczy FPS-y mi spadają. Bardzo. O, jeszcze tu mamy goryla. Musimy ponownie udać się na ten balkon. Mamy już klucz. Pomału zbliżamy się do końca etapu. Koloseum za nami.
Okej. Wszystko to samo. Nic mi tu nie wyskoczy. Jeszcze zabiorę sobie znajdźkę. Apteczka mała. Okej. Dobra, otwieramy sobie drzwi. O, jeszcze mi ktoś tu lata. Ale to tam, to one tutaj się nie dostaną. Dobra, robię zapis. I co, słuchajcie, tutaj co mamy? Szybko wypływamy. Dobra. Wypływamy i otwieramy sobie przejście dalej. I płyniemy. Pięknie. 3 sekrety. No i dzięki. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.